Czy wrócę na Anarchia SMP? Jak pewnie większość z Was wie, Anarchia to serwer, na którym grałem od samego początku, aż w pewnym momencie zostałem z niego wyrzucony razem ze Śmiesznym oraz Kenzim. Ale to temat na osobny film. Po moim wyrzuceniu, pomimo długich rozmów i przekonywania mnie przez Dexiego, Sagiego i Pitera, czyli przez osoby, które tym serwerem zarządzają, abym wrócił na ich zasadach, oraz pomimo wprowadzenia dosłownie wszystkich zmian, które proponowałem w momencie mojego wyrzucenia, nie wróciłem. Powodów było kilka. Na początku miałem proponowany powrót na ich zasadach, ale nie skorzystałem. W końcu przez te zasady zostałem wyrzucony i przez nie nie miałem ochoty wracać. Kilka dni później znowu miałem możliwość powrotu, tym razem z Kenzim, ale bez Śmiesznego, więc tym bardziej nie skorzystałem. A potem sprawa nabrała tempa i zrobiła się publiczna przez wypowiedź Sagiego na live'ie. Od tej pory praktycznie już nie rozmawialiśmy, więc nie był poruszany temat mojego powrotu. A o naszym wyrzuceniu zrobiło się głośno poprzez wszystkie nasze i ich wypowiedzi. W tym czasie powstał wspaniały serwer, czyli Drop SMP. Grałem i dalej gram na nim z wieloma innymi twórcami, a za moich czasów, będąc na Anarchii SMP, nie było można grać na innym SMP. Nie wiem, jaki jest aktualnie, ale wtedy tak było, więc to jeszcze bardziej skomplikowało całą sytuację. Poza tym na ten moment byłem pokłócony z Sagim, Dexim oraz Piterem. Dla mnie osobiście temat powrotu na Anarchię SMP jest zamknięty. Pomimo tego, że grałem tam 3 miesiące, spędziłem tam mnóstwo godzin, zrobiłem wiele fajnych akcji i nagrałem ciekawe, fajne filmy, to uważam, że moja historia na tym serwerze powinna dobiec końca. Ale wiemy, że wielu, naprawdę wielu widzów chciałoby mnie tam ponownie zobaczyć. Więc odpowiadając na pytanie, czy wrócę na Anarchię SMP, pewnie nie. Ale gdybym dostał taką propozycję, to biorąc pod uwagę chociażby ten jeden argument, że wielu widzów chciałoby mnie tam ponownie zobaczyć, prawdopodobnie bym się zgodził i wrócił. Dużo widzów tego chce, a pomimo wszystko więcej było przyjemnych chwil niż tych złych i nieprzyjemnych. Jeśli macie jakieś inne pytania, to śmiało piszcie w komentarzach.